Lux może fokusować Aureliona, to będzie boleć. Wow. No ale ten Aurelion to naparza nieźle. Mm. Niestety wszedł one shot na sam koniec. Dawaj Malza! Dawaj Malzahar! G G! Nie mogę dostać za szesnaście H P. Wydaje mi się, że jest to do osiągnięcia. Tutaj pięć Noxus. No. Wydaje mi się, że tutaj powinien być win. Mam dwóch bardzo, bardzo solidnych tanków aktualnie. No nie, no. Bez podjazdu. Także najpierw zbijamy to i później dorwiemy się do tej Leony. Mam taką nadzieję. Wow. Set bardzo długo nie poszedł się leczyć. To też jest bardzo duży plus dla mnie. No i za chwilę pójdzie ostatnie uderzenie. Aurelion. Aha! Gdzie on uderzył? Co za troll! No i Yunara znowu przeskoczyła, ale zobaczymy. Ten set chyba też nie jest aż taki straszny, jak się idzie leczyć, nawet tak szybko. Mam taką nadzieję, bo za chwilę powinien dostać uderzenia i on spływa na hita. G G! Aurelion Sol w patchu szesnaście cztery. Polecam.